Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Horoskopy i w dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop roczny na rok dwa tysiące dwudziesty dla Lwa. Horoskop postaram się, aby tutaj był konkretny, rzeczowy, będzie on trzyetapowy. Będzie to duży horoskop. Po pierwsze, każdy miesiąc postaram Wam się tutaj przeanalizować i zawrzeć najwięcej informacji, jakie, jakie tylko będę potrafiła. Postaram się, aby wszystkie sfery życia również były tutaj ujęte, czyli sprawy miłosne, sercowe, sprawy zawodowo-finansowe, naukowe, jak i też te zdrowotne. Po analizie miesiąca po miesiąc, po miesiącu po miesiącu będę tutaj stawiała karty układu dwunastu domów, to jest taka kropeczka nad i, no i oczywiście przesłanie z kart anielskich. Pamiętajcie też o tym, że horoskopy to jest ogólna historia zdarzeń, na którą zawsze macie wpływ. Bardzo Was proszę, abyście wzięli ten horoskop w całości pod uwagę, niekoniecznie z miesiąca na miesiąc, bo czas w tarocie bywa kapryśny, czasem złośliwy i mogą nam się przestawiać tu zdarzenia i z doświadczenia wiem, że takie historie właśnie mają miejsce. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Na kanale, moi drodzy, nie tylko horoskopy, seria Pika Kart, czyli wybierz kartę i sprawdź, daje Wam możliwość aktywnego udziału w prognozie. Wy wybieracie grupę kart, dostając odpowiedź na zagadnienie zawarte w tytule filmu. Jak to wygląda tutaj, to Wam pokażę. Również, kochani, mamy coś takiego jak Wasze pytania, moje odpowiedzi, gdzie Wy wysyłacie es em esy do mnie, a odpowiedź dostajecie tu na YouTube. Jak to wygląda? Myślę, że tutaj jeden z ostatnich zrealizowanych filmików Wam pokażę. Seria Nauka Tarota, numerologia, recenzje, tutaj talii kart, pokazanie właśnie Wam talii i wiele, wiele jeszcze innych. Zapraszam Was do rozglądania się. Zachęcam również Was do łapkowania w górę, do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco, ale również jeżeli chcielibyście wiedzieć i widzieć więcej, to zapraszam Was do obserwowania mnie na Instagramie. No dobrze, co by nie przedłużać, będziemy wyciągać karty dla Lwa na rok dwa tysiące dwudziesty. Włączę tutaj podgląd na, na karty, żebyście to wszystko widzieli. No dobrze, patrzymy. Lew. Jaka historia zdarzeń może się zrealizować dla Lwa w roku dwa tysiące dwudziestym? Pokażcie karty. Jaka historia zdarzeń może się zrealizować dla Lwa w dwa tysiące dwudziestym roku? Już patrzymy tutaj. W styczniu.
Talia to tarot snów, nie czytam odwróconych kart. W styczniu dużo pracy, mm, warto sięgać po jakieś konkretne umowy, czy też jeżeli chcielibyście poszerzać swoją wiedzę również, tak? Karta ósemki monet, szóstką monet, praca własnych rąk, ale jeśli poprosisz o pomoc, to również uzyskasz wiele, ale ósemka monet z szóstką monet mówi też o tym, żeby nie zatracić się monotematycznie, czyli na przykład w pracę, bądź coś, co spędza nam dosłownie przysłowiowy sen z powiek, czyli gdzieś tam myślimy ciągle i w koło tylko o jednej sferze życia, zaniedbując inną, bo ktoś może prosić też o uwagę, ktoś może czuć się zaniedbywany, tak? Jeżeli chcecie starać się o podwyżki, kredyty, dofinansowanie, również może Wam to zostać jakby dane, tak? Jeżeli będziecie prosili tutaj o kwestie związane z rentami, emerytury, również jest to historia możliwa do uzyskania. Jeżeli macie zamiar gdzieś skorzystać z płatnego kursu, czy też w jakiś sposób prywatnych tutaj uczelni, również karty pokazują, że to da Wam stabilizację, zatem jak najbardziej można w tą stronę zmierzać. W historiach zdrowotnych karty pokazują, żeby rok jakby rozpocząć od tak zwanych badań całościowych, czyli przeskanowanie tutaj organizmu. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, to na styczeń karty milczą, tak jakbyście nie mieli oczekiwać jakichś nagłych, spektakularnych zmian, raczej aby tutaj zachowywać równowagę. No dobrze, no to zobaczymy, co tutaj jeszcze się będzie pokazywało na luty. W lutym możliwe jakieś transfery w historiach pracy, być może jakieś wyjazdowe sprawy, być może delegacyjne, być może tutaj będą jakby takie historie, które mówią, że jest transfer i reorganizacja miejsca pracy, tak? Dla wielu z Was będzie to takim wyzwaniem, ale finalnie sobie jak najbardziej też poradzicie. Karty też proszą, żeby wstrzymywać się z wydatkami w tym miesiącu, tak zwanymi nieplanowanymi, ze względu na to, że one się przydadzą Wam i skorzystacie z nich o wiele lepiej właśnie w późniejszym też czasie. Jeżeli chcecie inwestować w środki trwałe, to jest to planowany zakup, będzie on jak najbardziej też interakty-, intra-, intratny. Karty też pokazują tutaj, żeby zadbać o bezpieczeństwo i komfort w miejscu, w którym mieszkacie. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj emocjonalne, będziecie się bardzo mocno podobać płci przeciwnej bądź płci, która gdzieś tam jest w Waszym kręgu zainteresowań.
E, rycerz buław z asem buław bardzo często mówi o takiej energii seksualnej, która będzie Wam w tym czasie towarzyszyć. Możecie Wy również czuć się tacy, że ach, dzisiaj dobrze wyglądam, ach, ta bluzka, ta sukienka, to dodało mi właśnie takiego powera w widzeniu siebie. A mężczyźni również będą gdzieś tam czuli się bardziej tacy męscy, tak? Zatem taka jest energia. W kwestiach zdrowotnych tutaj nie, karty nie pokazują niczego, co miałobym wyrzucać właśnie na miesiąc luty. Jeżeli chodzi o marzec, w marcu może być trudniejszy czas. Przede wszystkim trzeba zadbać o układ odpornościowy, żeby no, tutaj sprawy, nazwijmy to, słabszego samopoczucia nie spowodowały, że obawiacie się o jutro, o to, co to będzie, jak to będzie, jak ktoś mnie odbierze, jak ta sytuacja się rozwinie, zwłaszcza gdy zaczynacie nową historię zawodową, a tu nagle jesteście chorzy, tak? Czyli już teraz wzmacniamy organizm, możemy tym zdarzeniom zapobiegać. Karty też pokazują, żebyście się nie miotali, żebyście podjęli właściwe i nazwijmy to konkretne decyzje. Dwójka mieczy, błądzenie po omacku, ale również zwróćcie uwagę, kto Wam mydli oczy, bo ktoś nie chce, żebyście coś widzieli tutaj. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj zdrowotne, to również zwróćcie uwagę na sprawy kobiece, bo one się tu pokazują w lekkim też dyskomforcie. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, to jakby po wstępie i takim strzale na plusie w styczniu, lutym, w marcu pokazane jest zwolnienie tempa. Być może na pewne rzeczy będzie trzeba poczekać, ale też może to być prośba kart o to, żeby troszkę zwolnić, żeby się nie wypalić, a rok mamy długi. Zobaczymy, co tutaj dalej jest w kwietniu. W kwietniu możliwe docenienie, wyczekane docenienie. Warto być konsekwentnym, systematycznym, wychodzić z inicjatywą. Ważne jest też to, żebyście dbali o to, żeby być o czasie w miejscu, o którym gdzieś tam się czy umówiliście, czy w historiach pracy. Możecie poczuć również taką pustkę wśród ludzi. Niby ludzi jest wokoło, ale tak naprawdę wy czujecie się samotni. Zwracajcie też uwagę na ludzi toksycznych, którzy mogą ciągle czegoś od Was chcieć, mogą chcieć Was też izolować, zwłaszcza w związkach. Jeżeli jest taki sygnał, takie przesłanie, że ktoś żąda, oczekuje, żebyście wy byli tylko we dwoje i nikt więcej, zastanówcie się, czy ta relacja jest dla Was zdrowa. Bardzo często są to toksyczne właśnie historie, kiedy osoba, która jest z Wami w związku, mm, niweluje Waszych znajomych po to, żeby w razie czego nie mieć do kogo uciec, bądź się odezwać i zostaje tylko ten osobnik, ta osoba.
No i wtedy jesteście, nazwijmy to, ubezwłasnowolnieni od tej osoby. Zatem unikać takich właśnie też historii. W, w pracy dbać i zabiegać o komfort finansowy, o tutaj awanse wszelkiego rodzaju. W emocjach uważać na toksyczność, na to, żeby nie powodować takiego współuzależnienia się od siebie. Tutaj. Również możecie poczuć taką pustkę wśród ludzi i trzeba wykazywać się konsekwencją. Jeżeli chodzi o zdrowie, układ moczowy i stany podgorączkowe zapalne mogą towarzyszyć, należy gdzieś tam od razu przeciwdziałać, tak? Jeżeli chodzi o maj, tutaj karty pokazują, że czegoś wartościowego się będziecie uczyli. Inspirujcie się i doświadczajcie wiedzy od osób, które są mądrzejsze. Możliwe jakieś staże, może jakieś szkolenia, poszerzanie wiedzy. Dla niektórych tutaj lwów, te, które starają się o powiększenie rodziny poprzez osobę wykwalifikowaną, czy też doradztwo przez osobę wykwalifikowaną, będzie Wam to dane. Jest tu karta ciążowa pokazana, tak? W zdrowiu jeszcze zwróćcie uwagę, kochani, na dolny odcinek kręgosłupa, na nogi, bo może się tutaj coś takiego pojawić jako, jako właśnie dyskomfort. Zatem zawodowo jakieś poszerzanie wiedzy, być może jeżeli macie jakieś tutaj egzaminy, to są one jak najbardziej zdane przy pomocy osoby też wykwalifikowanej. Również tutaj osoba, która jest doświadczona w aspekcie, nie wiem, czy to prowadzenia medycznego, możliwe też zajście w ciążę. Niektóre osoby mogą po prostu zdecydować się na przykład na zakup zwierzątka. Zdrowotnie uważać na dolny odcinek kręgosłupa i nogi. Zanim rozpocznę omawiać kolejny miesiąc, zmienię baterię, bo jak zwykle w najmniej oczekiwanym momencie bateria się upomina o doładowanie. Zatem za chwilkę wracam. Jestem ponownie, włączam tutaj podgląd na kartę, zatem idziemy dalej. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, no to czerwiec dla lwa. W czerwcu karty pokazują zamknięcie jakichś spraw, które były być może nierozwiązane, rozliczenie takie zupełne, ale również jeżeli mieliście jakiś kłopot natury administracyjnej, to również gdzieś tam to się pozmienia, zakończacie pewne też tutaj etapy i ewoluujecie również na tej też płaszczyźnie. Karty też pokazują, żebyście uważali na przysłowiowego złodzieja, złodziej czasu, energii, ale i waszych rzeczy. Piątka denarów sama w sobie mnie pokazuje, że zgubiliśmy czegoś, zgubiliśmy coś, szukamy czegoś przez naszą nieuwagę, ale przy siódemce mieczy ktoś chce Wam coś przywłaszczyć, żeby to nie było w kradzieży wiedzy Waszej, wykorzystanie Waszych umiejętności i czujecie się okradzeni, ale również to, bo siódemka mieczy bardzo często mi mówi, że ktoś wyciąga od nas informacje i poprzez te informacje ktoś zyska bardzo wiele, a Wy czujecie się oszukani, zdradzeni, okradzeni. Dosłownie tak. Uważajcie na opiniotwórczość, na to, co komu przekazujecie, co mówicie, bo może to negatywnie wpłynąć finalnie na ten, ten miesiąc. Zatem zawodowo, finansowo uważać również na właśnie podchody, jakieś niefajne zagrania. Ktoś, jeżeli za dużo zadaje pytań, to taką lampeczkę warto sobie włączyć, żeby gdzieś tam to nie zostało przeciwko Wam wykorzystane. Sprawy rozliczeniowe, pozamykanie tego, co gdzieś tam być może trwało, aspekty sprawiedliwości, gdy mieliście jakieś ciągnące się sprawy, to one się też tu zakończają. W historiach związkowych również będą zmiany. Zmiany, na które Wy się zdecydujecie i Wy będziecie gotowi na te historie. Zdrowotnie zwracać uwagę na układ pokarmowy i na wątrobę, żeby poprzez pokarm tutaj, czy też to, co jest w Was, nie rodziły się jakieś historie alergiczne. Lipiec. W lipcu karty pokazują wyswobodź się ze swoich ograniczeń. Mogą być to ograniczenia, które sam na siebie, sama na siebie nałożyłaś i gdzieś tam nie wykorzystujesz pełnego swojego potencjału. Bardzo wiele osób ma tak, że jeżeli robią coś niestandardowo, bardzo często są zniechęcani do tego i sami przestaje, przestają wierzyć w swoje możliwości. Uwierzcie w swoje możliwości, macie to w rękach, w możliwościach, zatem wykorzystujcie. Również nie rezygnujcie z jakiejś rozmowy kwalifikacyjnej. Ach, pewnie i tak się tam nie dostanie, właśnie się dostaniesz ty. Zatem warto, żebyś tam poszła, żebyś tam poszedł, tak? Jeżeli chciałbyś, chciałabyś za, zainwestować swój czas i energię w własny biznes, również masz do tego możliwości, aby to się realizowało, aby ten plan został uwieńczony też sukcesem. Karty też pokazują tutaj szansę na leczenie jakichś historii emocjonalnych. Jeżeli jesteście z kimś pokłóceni, gdzieś tam jakieś nieporozumienia było, czy rozstaliście się, możliwe gdzieś tam szanse dawanie tej miłości, ale dla wielu lwów ten miesiąc jest możliwym do spotkania kogoś, kto Was pokocha. Miłość odwzajemniona się tu rysuje. W historiach zdrowotnych jakby dalszy ciąg układu pokarmowego i to, co w układzie pokarmowym, warto sobie to przeanalizować. Sierpień. W sierpniu tutaj uważajcie na tak zwane zamiany stanowisk w pracy. Ktoś może chcieć prosić Was o zastępstwo, ale niekorzystne ono jest dla Was według kart. Jeżeli na przykład pracodawca Was poprosi o to, wykonaj bardzo proszę tą pracę pani Ani, pani Kasi, pana Piotrka, jakkolwiek, możecie poczuć się oszukani w wypłacie na zasadzie, no zrobiłem czyjeś obowiązki, zrobiłam, wykonałam, a nie dostałam wiele więcej, zatem uznacie, że nie opłacało się to zrobić. Warto wykazywać się asertywnością w tej sytuacji, ale nie kłótliwością, bo to nie do końca jest to i asertywność pozwoli uzyskać finalnie to, na czym Wam zależy. Jeżeli szukacie pracy, znajdziecie, czekacie na umowę, dostaniecie.
E, chcecie podwyżki, warto przy stosownych i solidnych argumentach, przy zastosowaniu jak najbardziej to otrzymujecie. W historiach emocjonalnych mogą pojawić się kłótnie, ale kłótnie przez mylne zrozumienie pewnych sytuacji, zatem zanim wkurzycie się, to warto gdzieś tam to najpierw przeanaliz- przeanalizować, zanim wybuchnąć. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, górne drogi oddechowe do kontroli. Wrzesień. We wrześniu wykazujcie się też intuicją, e, doświadczeniem życiowym. Dla wielu z Was może to być szansa na rozpoczęcie życia od nowa. Od nowa być może za granicą, od nowa w nowym mieście, w nowym miejscu, ale również rozpoczęcie pracy na przykład w zupełnie nowym zawodzie, tak? Zatem te nowości, ciąża zaskoczenia, także ostrożnie, kochani. Dla wielu z Was może to być też moment, w którym dajecie sobie słowo, jeżeli chodzi o kwestie związkowe, czyli wiecie, że ta osoba będzie przy Was. Dla wielu z Was może to być nowa ścieżka, nowa droga życia. Zatem ten miesiąc jest tak zwanym kluczowym, mam wrażenie, dla lwów i w środowiskach pracy, w środowiskach również tutaj emocjonalnych, ale również w kwestiach zdrowotnych. Uważajcie na choroby wieku dziecięcego. Październik. W październiku karty pokazują, że może wracać przeszłość po Was, jakieś historie z przeszłości, osoby z przeszłości, próby pojednawcze. I teraz tak, karty pokazują, że te osoby, które gdzieś tam się kiedyś rozstały, być może to był okres czasu, nie wiem, pół roku, roku, dwóch lat wstecz, a tutaj karty pokazują, że będziecie mieli szansę na odbudowanie czegoś. Jeżeli mądrze z tego skorzystacie, to jest szansa na powodzenie jak najbardziej. Karty też pokazują, że wiele lwów może poznać kogoś od nowa w środowisku Wam już znanym, w grupie ludzi bądź w miejscu też publicznym. Czyli osoba, którą, nie wiem, widzieliście już na oczy, nie wiem, ktoś, kto gdzieś tam śmignął przez Wasze życie, ale tak na co dzień gdzieś tam nie funkcjonował, coś takiego się też tu rysuje. W historiach, zdrow- w historiach zdrowotnych układ moczowy, nerki. Jeżeli chodzi o kwestie tutaj zawodowe, czerpcie inspirację od osób, które już coś osiągnęły i żeby z takich osób czerpać właśnie wiedzę, inspirację i żeby wśród nich bywać, wtedy i Wy będziecie tak odbierani, ale i Wy będziecie dążyć do tego, żeby być tak zwanym doborowym towarzystwem. Listopad. W listopadzie jakaś walka samego ze sobą, powątpienie w swoje, powątpiewanie w swoje umiejętności, pozbądźcie się kompleksów, bo to daje Wam też poczucie takiego własnego zwycięstwa. Ale karty też pokazują, że wiele lwów w tym czasie będzie rezygnować z niesłowności, czyli osób, które nie dotrzymują danego słowa. Nie będziecie angażować się w projekty, które nie dają um, takiej, nie wiem, pewności czy też stabilizacji. Będziecie rezygnować z chwilowości, czyli jeżeli kogoś o coś poprosicie raz, drugi, trzeci, za czwartym razem już nie poprosicie, pójdziecie gdzieś indziej i tak naprawdę bez żalu. Zatem prośba o to, żeby zaufać sobie, pozbywać się kompleksów. Karty pokazują również, jeżeli ubiegasz się o jakieś wysokie stanowisko, jeżeli gdzieś tam masz przed sobą jakiś taki sprawdzian, to masz możliwość zwycięstwa, nie rezygnuj, ale również zrób wszystko, abyś był, była z siebie zadowolony, zadowolona, tak? W historiach emocjonalnych będziecie również rezygnować z historii, które gdzieś tam są nierokujące. I taka jest tu energia. Grudzień. W grudniu może być moment przepracowania, przeforsowania, również tak zwane zmęczenie materiału. Uważać na wszystko to, co jest związane w domu z awariami, z prądem i lub wodą, bo coś takiego. Nie osądzać, nie zakładać czegoś pochopnie, bo później będziecie czuli się mało komfortowo. Bo siódemka kielichów bardzo często mówi, że coś mylnie założyłem, założyłam, a później źle się z tym czuję, tak? Czasem jest tak, że wyślecie do kogoś na przykład maila, a który hmm, gdzieś tam nie do końca jest właściwą treścią, bo coś wcześniej źle przeczytaliście. No i później jest wam głupio. Na tej zasadzie takie wpadki, które się realizują. W historiach zdrowia w grudniu, zwłaszcza pod koniec, zwracać uwagę na napoje wyskokowe, bo tutaj się pokazuje ból głowy po czymś takim. Również zwracać uwagę na ogólne słabsze samopoczucie, na bóle głowy, bo one są też ważne. Karty też pokazują, jeżeli jesteś w związku, zadbaj o podstawę tego związku, o komfort, o to, żeby nie budować czegoś na czyimś nieszczęściu. Również w historiach związkowych jest zadbaj o solidne fundamenty, żeby szło budować to na podstawie solidnej, a nie na piasku, bo to gdzieś tam kiedyś się rozmyje. W historiach zawodowych ostrożnie, bo może być konieczność budowania czegoś zupełnie od nowa, ale przez co? Przez to, że jesteście przepracowani i już nie ma takiego umysłu um, tutaj sprytnego, który pozwala gdzieś tam swobodnie poruszać się po tejże sferze. Karta ósemka buław, komunikuj się. Jeżeli czujesz potrzebę rozmowy, to to zrób. Również zadbaj o poprawną komunikację, wysyłaj również do wszechświata informacje tego, czego pragniesz. Idź również z dobrymi wieściami w świat. Zobaczymy, co tutaj karty w układzie dwunastu domów chcą dla Was, kochane lwy, przekazać, co chcą Wam przekazać. Co chcą Wam przekazać?
Mhm. Układ dwunastu domów dla lwa. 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 Pokażcie karty. Układ dwunastu domów dla lwa na dwa tysiące dwudziesty rok. Na dzień dobry rok pracy, rok inwestycji, rok wykazywania się, ale również i inwestowania. Być może jakichś ciekawych współprac, tak? E, tak, karta świata w środowisku pracy. E, idźcie w świat, wykorzystujcie swój, e, swój potencjał tutaj. E, co tu jest jeszcze? Karty też pokazują, żeby nie bać się tego świata, nie bać się tego wyjścia na tak zwany gdzieś tam e, poza komfort, który gdzieś tam jest, jest, jest w Was. Wielu z Was będzie najprawdopodobniej zaczynało w historiach pracy zupełnie od nowa. Nie bójcie się tego. Będzie to wymagało od Was jakby przeanalizowania pewnych rzeczy, nauczenia się czegoś, ale będzie finalnie warto. Karty też pokazują tutaj, że będziecie sobie weryfikować jeszcze towarzystwo, bo ktoś, kto gdzieś tam przed Wami coś zataja, ktoś, kto nie jest z Wami tak zupełnie szczery, to gdzieś tam będziecie się odsuwać. Karty też pokazują te awarie przy domu związane z wodą raczej niż z prądem, ale gdzieś tam weźcie to i to pod uwagę, zatem to jest drugi raz pokazane, coś jest na rzeczy. W historiach związkowych karty pokazują nową drogę życia, nowe możliwości, być może nowy zupełnie związek, może to być inaczej budujecie ten związek, ale również nowe historie się przy Was mogą tworzyć, ale również w historiach związkowych może mówić to o kwestiach na przykład ciąży z zaskoczenia, zatem ostrożnie. W historiach zdrowotnych zwracajcie uwagę na dolny odcinek kręgosłupa, na kręgosłup generalnie, bo się pokazuje tutaj gdzieś tam w dyskomforcie. Karty też pokazują, że te lwy, które posiadają dzieci, warto, żebyście wypracowali z nimi kontakt, bo gdzieś tam jest tego w deficycie, w deficycie dziecko się tu pokazuje, jakby chciałoby troszkę więcej. Może gdzieś tam to nie komunikować, no ale karty gdzieś tam to też pokazują w całej, w całej rozciągłości. Szóstka mieczy. Szóstka mieczy może mówić o tym, że będziecie zmieniać, no właśnie, albo miejsce pobytu, albo będziecie odchodzić od czegoś i realizować coś być może na, w innym miejscu, na nowej płaszczyźnie, na nowych fundamentach, ale również często szóstka mieczy mówi o tym, że wracamy do domu. Wracamy, jeżeli jesteście na obczyźnie, może to być czas inwestowania właśnie energii, zaczęcia od, od, od nowa. Na przykład już po powrocie do domu. Reasumując, lwy w dwa tysiące dwudziestym wykorzystajcie swój potencjał zawodowy, nie bójcie się nowości, zburzenia czegoś, co już wypracowaliście i otwarcia się na nowe historie w zupełnie innym wydaniu niż teraz. Tutaj.
Awarie w domu, zwracać na to uwagę, możliwa ciąża zaskoczenia, nowa droga życia, jeżeli chodzi o kwestie te związkowe, weryfikacja otoczenia tutaj i prośba dziecka o to, aby gdzieś tam się zainteresować. No i tutaj, o, sama karta wypadła. Światło. Światło rozświetla mrok i rozprasza ponury nastrój, przynosząc nadzieję i inspirację. Poproś anioły, by napełniły Cię światłem, gdyż w nim zawiera się duchowa wiedza. To klucz do wszechświata, który daje miłość i pokój, a także ujawnia Twoją wewnętrzną mądrość. W miarę jak Twoje światło świeci coraz jaśniej, odnajdziesz sens i cel swojego życia. Będziesz promieniować jak latarnia morska, która przypomina bliźnim o tym, że Bóg chce im pomóc. I afirmacja dla Was to jestem światłością. I tym pozytywnym akcentem, kochani, zakończam horoskop. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam zapobiegać tym sytuacjom, które być może Wam się nie spodobały, bo pamiętajcie, horoskop to jest ogólna mapa zdarzeń, na którą macie wpływ i dzięki wcześniejszym informacjom możecie zmieniać schemat działań, schemat myślowy i realizować to troszkę inaczej, aby to pozmieniać. Dlatego tarot jest świetnym narzędziem tutaj niosącym pomoc, bo on nam pokazuje, jak może być, ale jeśli Wam nie pasuje, to wcale nie musi, bo macie na to wpływ. No to jak, jesteś gotowy, gotowa na zmianę? Zastanów się nad tym. Ja Wam bardzo, bardzo za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że ten horoskop Wam się spodobał. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę. Pamiętajcie też o subskrypcji tutaj, o obserwowaniu mnie na Instagramie. Kliknięcia również dzwoneczek tutaj obok subskrybuj, wtedy dostajecie też powiadomienia, jeśli jesteście aktywni na kanale. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, owocnego roku, tego i każdego kolejnego. Ściskam Was, całuję, pa pa!